Jak to się na to mówi? Gałkacz?
Co to? Drobienie gałek.
Mhm.
Drobienie gały! <laughs>
Co my tu mamy, drodzy Państwo? Proszę zobaczyć. Pyk, cyk i pyk.
Kto to zje?
On mi wysłała na Telegramie taki obrazek. Irys, proszę zostawić dla mnie.
O Boże. O, mm.
W Indiach Straż Graniczna oskarżyła gołębia z Pakistanu o szpiegostwo.
Dziwisz się?
Dosyć nietypowa sytuacja. Ci, którzy na przykład nie lubią bardzo gołębi, mogliby się cieszyć, bo pomyślą, no faktycznie te szczury ze skrzydłami to powinno się zamykać w więzieniach jak najczęściej.
A widziałeś kiedyś małego gołębia?
Nie, chyba właśnie nie. One się nie rodzą od razu duże?
Nie wiedziałeś o tym, że to jest w ogóle dowód na to, że żyjemy w Matrixie? Nikt nie widział małego gołębia. A jest ich tak dużo w miastach, nie?
Ty, faktycznie, czekaj.
No i co? Moim zdaniem one się wykluwają normalnie z takiej szczeliny w kodzie. Jest ten kod, tak jak w Matrixie on spada i on po prostu...
Idzie majówka, a wszyscy wiemy, że na majówkę potrzebne są dobre lody, najlepsze, na przykład lody Willisch. Karol, czy mógłbym cię poprosić o degustację?
Wybieram ten, na który najbardziej się śliniłem, od kiedy go tylko otworzyłem, czyli wegańska gorzka czekolada. Mm. Mm. Mają tak delikatną fakturę. Nie są za słodkie. Ja wiem, w przypadku gorzkiej czekolady to nie jest bardzo odkrywcze.
Ja od siebie jeszcze powiem, że mnie bardzo cieszy, że firma to jest nasza rodzima polska firma. Jeśli pierwszy raz widzicie lody Willisch, to warto pamiętać o tym, że to są lody, e, które mogą przyjść wam bezpośrednio do domu. Można je zamówić na stronie willisch kropka p l, a najlepiej jeszcze użyć <clears throat> specjalnego linku, czyli willisch kropka p l ukośnik L S, żeby wiedzieli, że przyszliście od nas.
Tak jest.
Zamawiacie sobie w jednym boksie pięć takich kubełków na przykład, albo cztery, jak chcecie.
One przychodzą w ciągu jednego dnia, ale nawet jeżeli musielibyście jeszcze przechować je chwilkę dłużej w tym boksie, to, to jest to absolutnie wykonalne. Są tam smaki wegańskie, są smaki niewegańskie, są też, a to jest dość duża ciekawostka, lody dla cukrzyków, bo są tam lody bez cukru.
Mm, mm, mhm, mm, mhm. Warto nadmienić, że te lody nie są napowietrzane, dlatego jak widzicie na przykład na opakowaniu pięćset gramów, to wiecie, że to jest faktycznie pięćset zbitych gramów, nie są po prostu, wiesz, rozpęcznione. Myszko, idziesz do mnie? Jak się cieszy.
Drodzy Państwo, teraz w studiu w Krakowie Włodek Markowicz gości oficjalnego eksperta, ekspertkę właściwie, jeżeli chodzi o smak lodów. Jest z nami Nina Markowicz.
Cześć, Miszko. I co, dobre?
I słuchajcie, jeszcze jedna bardzo szybka rzecz. Na naszej grupie facebookowej, która dla niepoznaki nazywa się Imponderabilia, jest konkurs, gdzie do zgarnięcia są zestawy lodów, boksy lodów. Nie powiem wam nic więcej, tylko tyle, żeby jeżeli jesteście zainteresowani tym, żeby zgarnąć te lody, to że wchodźcie na grupę Imponderabilia. Link jest oczywiście pod filmem.
Pamiętajcie, żeby użyć linku willisch kropka p l ukośnik L S, jest w opisie mm, tego filmu i tam kod LEKKOSTRONNICZY wpiszcie, to macie pięć procent zniżki.
I wracamy do odcinka.
Straż Graniczna zażądała zarejestrowania sprawy kryminalnej przeciw gołębiowi, który wleciał na terytorium Indii z Pakistanu. Ptak miał mieć przywiązaną do nogi podejrzaną karteczkę z ciągiem cyfr. Według relacji urzędnika, z którym rozmawiała agencja, gołąb przeleciał przez granicę między Pakistanem a Indiami, następnie przysiadł obok funkcjonariuszy Straży Granicznej na posterunku Rorowala w Pendżabie w sobotę siedemnastego kwietnia.
Czy oni nie miałem za dużo czasu?
Ptak z podejrzaną karteczką uwiązaną do nogi został natychmiast pochwycony. Straż Graniczna wciąż analizuje numer na kawałku papieru, który może być kodem, na przykład numerem telefonu właściciela.
Dokładnie. To jest kod do kodów nuklearnych.
Pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego roku pochwycono innego gołębia z zakodowaną wiadomością na obrączce w okolicy wioski Maniari w dystrykcie Katwa. Zdaniem indyjskich funkcjonariuszy Pakistan trenuje gołębie do przenoszenia zakodowanych informacji przez granicę. Nie jest to jakieś takie trudniejsze do ogarnięcia niż na przykład wysłanie yy, zakodowanej wiadomości te, jakimś telegramem czy albo sygnałem?
Ja, ja nie wierzę w to. Nie, serio, nie wierzę w to, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ktokolwiek, nawet mając super wyszkolonego gołębia, o, oczywiście ja wiem, gołębie są mega ogarnięte i gołębie pocztowe potrafią bardzo duże misje i wielkie odległości pokonywać, ale wiesz, na tej kartce oni sami powiedzieli, że tam pewnie było sześć albo dziewięć cyfr, nie?
Chyba. No. No.
To jest nic, nie? Jakby to jest tak mała porcja danych, że przesłanie tego to jest nic i robienie tego czymś tak wywrotowym jak gołąb to jest <laughs> trochę dziwne.
Znaczy dobra, nawet jeśli by przechwycili, to czemu by informowali prasę o tym, że przechwycili takiego gołębia?
No jak? Chodzi o to, żeby tam ktoś w Pendżabie pomyślał, fuck, mają naszego najlepszego. Teraz musimy wysłać cały rescue team jemu na pomoc.
Wiesz w ogóle, jak się robi gołębie pocztowe?
Nie, jak się trenuje, o to ci chodzi.
Jak się trenuje, no?
Nie mam pojęcia.
Mi się wydaje, że to jest tak, że
A, tobie się wydaje. To będzie na pewno fascynująca historia, słucham.
jest sobie gołąb, czyli inny ptak, bo to nie musi być gołąb chyba, yy, który wie, gdzie jest jego dom i potem go zabierasz z tego domu, na przykład na jakąś odległość i patrzysz, czy wróci do swojego miejsca i wróci i wraca faktycznie. Potem go zabierasz na trochę większą odległość i patrzysz, że faktycznie znowu potem wraca na swoje miejsce. I potem jak go zabierasz gdzieś daleko, to on już jest w zupełnie innym miejscu i tylko czeka na możliwość, żeby wrócić do domu. I jak go wypuszczasz, to wraca do domu, tylko że przy okazji przywiązujesz mu jakąś karteczkę.
Podoba mi się, że, podoba mi się, że wybierasz, w tym całym dyskursie wybierasz to, żeby sobie pogdybać, jak może być albo może nie być, nie mając, nie mając w sumie wiedzy na temat gołębi pocztowych, która pewnie jest rozwiązywalna jednym artykułem albo filmikiem na YouTubie.
Mhm. To jest bardzo łatwe. Gołąb pocztowy jak? Jak gołębie odnajdują drogę? Ktoś w punkcie A hoduje gołębie, tam ma gołębnik, karmi je i ten P.
Inna osoba zabiera takiego gołębia ze sobą w drogę, na przykład z punktu B chce przesłać list do punktu A, po prostu wypuszcza gołębia, a on wraca do swojego gołębnika. Nie można im powiedzieć, te ziom, leć z tym listem do Hogwartu, bo i tak wróci do swojego gołębnika. Poza tym zero szacunku dla tych szczurów, nawet pocztowych.
<laughs> To był komentarz, czy to był post?
Tak, komentarz. Ja uważam, że gołębie to są bardzo ładne ptasz, ptaszki. Nigdy nie uważałem je za szczury i nigdy mi specjalnie też nie przeszkadzały.
Nie no, Włod, gołębie są problemem mieszkańców Krakowa. W Wieliczce nie masz problemu z gołębiami. Ileż tam tych gołębi się pojawi? Kilka na krzyż. I tam jest luz, nie?
Ale ja mieszkam w Krakowie.
No jakby... <laughs> Nie, ty mieszkasz tak daleko od Krakowa, że mógłbyś wiadomości z Infaktu do siebie przesyłać właśnie gołębiem. <laughs>
Nieprawda, mieszkam w Krakowie. Nawet... No ale dobrze powiedziałem ogólnie z gołębiem pocztowym, czyli ma swój dom, zabiera się go z tego domu i on wraca do domu.
To prawda. Ja, mam, ja, ja chciałem tutaj zapoczątkować akcję Free Pigeon. Mam nadzieję, że Pigeon wróci do swojego domu. A nie, zaraz, przecież on leciał, wleciał na terytorium Indii, to oznacza, że on leciał do domu, co oznacza, że on jest obywatelem Indii, więc on powinien zostać wypuszczony, chyba że zostanie oskarżony o kontrwywiad, co jest absolutnie możliwe. Gołębie słyną i jest wiele przykładów na piśmie e, historii, w których gołębie były przez lata e, przekabacane przez wywiad e, wrogich mocarstw. I być może w tym przypadku było tak samo, że gołąb z Indii został przekabacany, by pracować dla wywiadu pendżabskiego. Prawdopodobnie chodziło o lepszej jakości ziarno, którym był karmiony. To się wielokrotnie wydarzało. Pamiętam, że mocarstwa upadało, upadały przez tego typu sytuacje, więc to jest wszystko możliwe.
Kiedy oglądałeś ostatnio, Karol, e, film Johna, e, John, Joe Pytki? Joe Pytka jest takiego.
Co? Jaki film?
Tak, Joe Pytka.
Joe? Joe? Pytka?
Joe Pytka, no.
Nie, pierwszy słyszę.
Kosmiczny mecz. Taki film. Kiedy widziałeś ostatni raz?
A, ja nie widziałem kosmicznego meczu.
O, bardzo fajny, ale nie ten nowy, ten, ten pierwszy.
Nie, nie, starego nie widziałem.
No, bardzo fajny. Oglądamy z Niną. To jest film z, z Michaelem Jordanem w roli głównej.
Tak.
Jest piosenka napisana specjalnie na potrzeby tego filmu.
I believe I can fly.
Tak. I film jest o tym, że Michael Jordan już...
To było jeszcze zanim zaczął bić kobiety.
Kto? R. Kelly czy Michael Jordan?
R. Kelly, nie? On July nineteenth dwa tysiące dziewiętnastego roku został aresztowany pod zarzutami przestępstw seksualnych, przemycania ludzi, pornografii dziecię- dziecięcej. E, nie wiem, co to jest racketeering.
To jest rozbój chyba, czy coś takiego.
Generalnie ma, ma sprawy w dwudziestu dwóch e, sądach federalnych.
Co ty gadasz?
Nie, R. Kelly, R. Kelly, I believe I can fly, a potem rozjechał, nie? <laughs> Tak było, no.
W każdym razie kosmiczny mecz jest o tym, że Michael Jordan już nie chce być koszykarzem i zaczyna, chce być baseballistą. I w międzyczasie kosmici, takie potworki tam z innej planety, stwierdziły, że potrzebują nowych atrakcji, bo miały tam taki swój park rozrywki i, <clears throat> i poszli na ziemię. I jakoś tak się dzieje, że kosmici potem grają w koszykówkę z ludźmi, gdzie, znaczy nie z ludźmi, z, z Looney Tunes, czyli z tym...
Ale wiesz, wiesz, że ty tłumaczysz w sumie tylko mnie pewnie plot tego filmu, bo pewnie wszyscy widzieli, nie?
No, Fajny.
Mam dla ciebie kolejną rzecz, Wódeczku. Kolejną rzecz, którą ci chciałem, bo nie wiem, czy to, czy to zauważyłeś, to w sumie mógł być temat tak naprawdę w którymś z L S-ów. Pewnie widziałeś historię związaną z jeden z dziesięciu.
Znaczy widziałem, że chodzą plotki, że programu ma nie być.
Nie, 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 już, już powiedziano, już, już przyklepano.
Nie.
Tak, tak, bo najpierw, najpierw...
Ja bardzo niedawno czytałem, że trwają negocjacje z producentem programu.
Mhm.
Rozbieżność w zdaniach polega na tym, że telewizja chce być właścicielem tego formatu i producent chce być właścicielem tego formatu. I telewizja nie chce się...
Ale oni nie, nie mogą być właścicielami formatu, bo format jest formatem międzynarodowym w ogóle.
Telewizja się tak tłumaczy, że ona nie będzie słupem jakby, czy coś takim słupem reklamowym, czy jak on się tam nazywali, czy billboardem ogłoszeniowym, który tylko kupuje format i go puszcza, tylko chce mieć właśnie kontrolę nad tym, co w tym formacie ma być.
Mhm. Mhm.
No i chyba coś takiego chce mieć też producent, że on chce produkować coś, co będzie jego, a nie robić na życzenie telewizji.
Wow, naprawdę? To, to powiem ci, że to się totalnie zgrywa z, z tym, co ja zauważyłem, bo zresztą napisałem na, na, na grupce na Facebooku, jak pierwszy post się pojawił o tym, że właśnie pan Tadeusz Sznuk się pożegnał w, podczas ostatniego finału, tam nagrywanego na początku kwietnia. Powiedział, że to, to koniec i dziękujemy. Nie.
Jedno, jeden z dziesięciu to jest jeden z tych programów, które e, widać jeszcze po nich e, trzyma ten taki fason dobrego teleturnieju, w którym chodzi tylko o teleturniej i poprawne odpowiedzi na, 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 na trudne pytania, że nie ma tam żadnego jakichś wodotrysków, próby manipulowania psychologicznych tam z uczestnikami.
No tak. To prawda.
Po prostu albo znasz odpowiedź, albo nie.
Który wieszcz uskarżał się Panu Bogu na smutek w utworze Hymn o zachodzie słońca?
Juliusz Słowacki.
Smutno mi, Boże.
I dlatego ten program, wydaje mi się, ma taką kultową renomę, bo, no bo nie stara się być czymś innym niż jest faktycznie. Nie, po prostu jest, jest dobry w tym, czym jest.
Panie Włodku, lekko stronniczy. Historia najnowsza. W którym odcinku po raz pierwszy pada określenie siwek?
W tysiąc czterysta czwartym. Nie. Tak.
Siwek?
No, Siwek wcześniej.
Nie, jak siwek? To było jakieś przed setką chyba, no.
sto, sto, sto trzydziesty. Na siebie jeszcze raz.
Dobrze, kategoria e, polscy youtuberzy. E, jakiego polskiego twórcę internetowe, internetowego w, e, określa się często mianem ten drugi?
Karo Paciorek. Na siebie jeszcze raz.
No, faktycznie ma pan rację.
Widzom dziękujemy za obecność i to koniec.
A znasz mem y, z Jezusem jeden z dziesięciu? Tadeusz Sznuk jest Grzechy świata.
Mem, mem z Jezu... O nie, Jezus, mem z Jezusem.
Jezus na siebie.
Wiesz, że to się w ogóle wyklucza? Mem z...
Właśnie nie, właśnie nie.
Znaczy, jak ty jeszcze, jak ty to mówisz.
My sobie z kolegą, my sobie z kolegą wysyłamy takie memy. Jak chcesz, to mogę ci podesłać.
Ja wiem, jakie to są memy, bo byłem w oazie, Włod.
Na przykład jest tutaj z Marcinem Najmanem Ludzie tu nikogo nie ma. Że zmartwychwstał.
A, no bo to jest na Wielkanoc mem, nie?
No, no.
Facebook kropka com ukośnik gaudete memes. Gaudete memes, naprawdę.
Karol, nie musisz się ze wszystkiego w życiu śmiać.
Facebook. O, gaudete kropka p l to. Co to? Najbardziej memiczna ewangelizacja w internecie. Dla kogo? Dla dużych, małych, uczonych i prostych, dla normików i nie tylko. Dlaczego? Bo dziś ludzi wychowują memy, a nie mamy. O fuck. W dzień świętego Wojciecha Polski patrona, pizza i szynka może być jedzona.
Chyba.
Przysięgam, jest taki mem. To jest... Nie, dobra, okej, jestem już fanem. Już dużo lat już minęło od moich czasów oazowych, ale widzę, że pan nadal jest w komisjach. Druga modlitwa eucharystyczna. Myślisz, że jesteś lepszy ode mnie? Kanon rzymski. Jestem lepszy od ciebie. Wysyłam ci.
Karol, o co ci chodzi?
<laughs> Popatrz, nawet Wałęsa jest na memach. Jezus, cóż to za rozmowę prowadzicie ze sobą w drodze, Kleofas? A to nie znam przypowieści o Kleofasie, ale wysyłam ci, może ty będziesz znał.
Też nie znam. Aldona napisała: Cześć Karolu i Włodku.
Cześć.
Przeprowadziłam się ostatnio z Poznania do Bydgoszczy, upewniwszy się wcześniej, że mężczyzna z moich snów zaśmiewa się równie głośno jak ja przy oglądaniu L S a. Przeszedł test, może być moim mężem i ojcem potomstwa.
O, okej.
Jako że jestem fanką staroci, antyków i skorup, stare naczynia, ów mężczyzna zabrał mnie na bydgoski targ, gdzie o dziwo naszym oczom ukazała się reklamówka Bossa. One nadal funkcjonują, ludzie ich używają i co więcej dodają je za darmo do zakupów.
No co ty? Za darmo?
Można więc poczuć
Nie, ona nie była za darmo na pewno. Proszę cię, to na pewno kosztowało pięćdziesiąt groszy. Albo złotówkę nawet.
Można więc poczuć czar minionych y, czasów. Co więcej, żeby dodać romantyzmu tej historii, to właśnie ten mój mężczyzna zobaczył reklamówce i krzyknął: napisz do L S a. Po tych słowach uklęknęłam i oświadczyłam się, ludzie dookoła wstali i zaczęli klaskać. Jako dowód istnienia i dowód naszej miłości przysłałem zdjęcie siatki.
Ja te po, to, tą po lewej reklamówkę z tym takim złotym wzorem to też znam. To jest, to jest drugi model. W sensie reklamówka jest ta sama, ale to jest drugi wzór. Jak na przykład nie chciałeś sobie kupić z napisem Boss, bo no wiesz, jakby patrzyłeś na to i tak, no nie interesuje mnie generalnie taki aż tak ostentacyjny faszionizm reklamówkowy, to wybieram sobie coś takiego, bo bardziej mi pasuje do mojego płaszczyka, kiedy idę na, na zakupy.
Drugi model.
A jeżeli akurat mam taką sytuację, że chciałbym trochę pofleszować na mieście sobą i swoim fejmem, to wybieram wtedy Boss. A w ogóle jakiś stragan, ja tu się cały czas rozglądam, widzę jakaś, o, to co ci się podobało, latarka na ten. Na dynamo. Bo kiedyś mówił, że Jezus, jaka, jaka super rzecz, że możesz mieć taką latarkę, że robisz ż, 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 i ona ci cały czas może świecić.
No, uważam, nadal uważam, że to jest...
It's literally the best thing ever.
Genius.
<laughs> The best thing ever! Cześć, jakby to pokazać ludziom z epoki kamienia łupanego, oni by oszaleli. Pomyśl, oni musieli rozpalać ogień, trąc kamień o kamień, a ty przychodzisz do nich. Nie! Jak macie to i musicie tylko robić takie, macie światło zawsze. Oni by cię uznali za Boga.
Od razu.
No.
A potem, a potem mija kilkaset tysięcy lat, jest o tobie stronka z memami na Facebooku. <laughs>
Dziękujemy wam, drodzy państwo, za oglądanie tego odcinka Lekkostronniczego. Mam nadzieję, że lody wam smakowały. Pamiętajcie o kodzie LEKKOSTRONNICZY, bo macie tam pięć procent zniżki na zamówienie. I pamiętajcie o tym, żeby robić, pamiętajcie, żeby robić memy na grupce, bo będziemy te memy oglądać.
Idealne na majówkę.
W sensie są ważne, ważne, żeby były dobre. Nie tak jak Karol tam mówi, że z gaudete nieśmieszne, tylko te śmieszne takie mają.
Tak śmieszne memy, że aż się morze rozstępuje.
Jacy ludzie mają być?
Musicie. Nie macie. Musicie być. Lekko.
Stronniczy. Dobrze, że mikrofon mi nikt nie rusza mikrofonu, jest dobrze cały czas.
Do jutra. Cały, cały czas jest dobrze?
Jest cały czas jest dobrze.
No i widzisz.
No bo nikt nie rusza, nie?